Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie na naszej kolejnej katechezie podsumowującej tydzień. W tym tygodniu zajmowaliśmy się bardzo przykrą, ale prawdziwą rzeczywistością, jaką są nasze konflikty. Niestety, z tej racji, że jesteśmy grzesznikami, z tego powodu, że doświadczamy naszej grzeszności, między nami ludźmi bardzo często będą pojawiały się konflikty. I myślę, że gdyby zastanowić się nad źródłem i pochodzeniem, to oczywiście oprócz naszej grzesznej natury, to takim pewnie naturalnym, współczesnym problemem, który najczęściej generuje różnego rodzaju konflikty, są właśnie nasze rozmowy, a konkretnie brak rozmów i brak sensownego dialogu. To nad czym zastanawialiśmy się właśnie w mijającym tygodniu. Właśnie ten tydzień pokazał nam, że konflikty mogą mieć różnego rodzaju podłoża. Mogą one powodować różnego rodzaju sytuacje i pewnie teraz, kiedy już tak widzimy wiele różnych rzeczy związanych z naszymi uczuciami, temperamentami, historią naszego życia, ze zdolnością dialogu albo z jej brakiem, to zaczynamy sobie zdawać sprawę, jak wiele czynników ma wpływ na to, co jest właśnie naszą codziennością, w jaki sposób możemy funkcjonować. Dlatego tak niesamowicie ważną rzeczą jest, żeby teraz nie rozpatrywać tych rzeczy tylko teoretycznie, ale przekładać je na praktykę codziennego życia. Uczyć się siebie, uczyć się swoich bliskich, ludzi, z którymi jesteśmy na co dzień, pracujemy, posługujemy im. To jest coś niesamowicie ważnego. Im lepiej siebie znamy, tym o wiele łatwiej nam rozmawiać, tym o wiele łatwiej prowadzić dialog, tym o wiele sensowniej wykorzystać ten czas i te okazje, które są nam dane. Temat konfliktów jest także tematem, w którym pewnie no, trzeba znaleźć też taką no, prawdę, która gdzieś pewnie też leży po środku, że raczej nie zakładam, że mamy złe intencje. Często jest tak, że chcemy dobrze. Chociażby jak popatrzymy na Pismo Święte. Czy faryzeusze i uczeni w Piśmie chcieli źle? Nie. Oni chcieli bronić pewnej prawdy, oni chcieli bronić pewnej tradycji, pewnego zwyczaju. Owszem, z powodu ich grzeszności, z powodu zatwardziałości serc, oni nie byli w stanie zrozumieć ani słów Jezusa, ani nie byli w stanie zrozumieć Jego nauczania, ale niemniej jednak ich intencja była dobra. Oni nie chcieli stricte czynić zła. Oni chcieli bronić. Oni chcieli bronić judaizmu, oni chcieli bronić świątyni, chcieli bronić tradycji, chcieli bronić Izraelitów. I często tak samo jest chyba w naszych rodzinach. Tak samo jest w miejscach, gdzie na co dzień jesteśmy. My nie chcemy źle. My chcemy dobrze.
Tylko, słynne powiedzenie, wychodzi jak zawsze. Ja nie wierzę w to, że rano ktoś, nie wiem, budzi się i tworzy sobie listę, a z kim to się dzisiaj pokłócimy. O ósmej tutaj mała kłótnia z sąsiadem, o dziewiątej ze współmałżonkiem, o dziesiątej się troszkę z dziećmi pokłócę, a o dwunastej zadzwonię do szefa i mu też małą scenkę zrobię. No, nie wierzę, że coś takiego się dzieje. Chcemy dobrze, pragniemy dobra, poszukujemy dobra, ale często właśnie nierozumienie siebie nawzajem, często egoistyczne spojrzenie na życie, na nasze pragnienia powoduje to, że łatwo nam wybierać zło. Albo łatwo nam wybierać złą drogę. Albo cel, który chcemy osiągać, osiągamy w sposób, który może niekoniecznie jest najbardziej trafny ani zrozumiały dla danej sytuacji czy dla danego momentu. Dlatego tak niesamowicie ważnym jest właśnie ta zdolność prowadzenia dialogu. Ta zdolność słuchania właśnie siebie. To jest to, co w zeszłym tygodniu, w tym poprzedniej, w tej poprzedniej katechezie mówiliśmy. Właśnie odkrywanie tych rzeczy. I nawet jeżeli zadzieje się jakaś sytuacja trudna, to umieć szukać z niej rozwiązania. Bo to jest właśnie to. Sztuką nie jest to, żeby nie było konfliktów. Obawiam się, że taka sytuacja raczej nie będzie miała miejsca. Tak? Tak samo jak, nie wiem, w małżeństwie. Ja często to powtarzam, że idealne małżeństwo to nie jest takie, które się nie kłóci. Idealne małżeństwo to jest takie, które potrafi na bieżąco rozwiązywać swoje problemy. Które właśnie te konflikty, które się pojawiają, na bieżąco szuka sposobu ich rozwiązania. I myślę, że to dotyczy nie tylko małżeństw, ale rodzin, miejsc pracy, miejsc, gdzie służymy, posługujemy, tam, gdzie spełniamy siebie, czy po prostu odpoczywamy. Właśnie szukać na bieżąco tych rozwiązań, które pozwalają nam właśnie unikać poważnych konfliktów, poważnych kłótni. O wiele łatwiej jest rozwiązać mały spór, niżeli doprowadzać do potężnego konfliktu i wtedy szukać rozwiązań. To może być o wiele trudniejsze. Czasami po ludzku może wtedy nam się to wydawać wręcz niemożliwe i już na samym starcie jest sytuacja po prostu przegrana. Każdy konflikt, też tak jak to w mijającym tygodniu mogliśmy odkryć, to jest także idealna szansa na to, żeby móc dzięki takiej sytuacji trudnej wzrastać. Bo jeżeli uda nam się w to wszystko zaprosić Chrystusa, jeżeli uda nam się wytrwać w dobrym, to to jest zawsze dobro dodane. To jest coś, co nas hartuje. To jest coś, co nam pozwala wzrastać i w wierze, i w relacji, i w zaufaniu. To są zawsze rzeczy niesamowicie pozytywne. Owszem, sam konflikt nie jest czymś przyjemnym, czy przechodzenie przez tą sytuację, ale w efekcie finalnym, jeżeli uda nam się to sensownie przeżyć, zaprosić to wszystko Pana Boga, to to może nas niesamowicie i potężnie zbudować. Dlatego myślę, że warto.
Warto w te sytuacje trudne zapraszać Chrystusa. Warto uczyć się dialogu, warto właśnie pochylić się nad tą rzeczywistością, która będzie nas prowadziła później. To jest też już coś, co właśnie sobie przypominaliśmy w zeszłym tygodniu. Do przebaczenia, do pojednania. To są rzeczy, które uwalniają nas jakby ostatecznie właśnie od takiego nakręcania się w tych sytuacjach. One prowadzą do, duch, do duch, duchowego uzdrowienia. Ja osobiście e, też pracując z małżonkami, e, słuchając ich historii, no jakby wyciągnąłem wniosek, że bardzo często potrzebujemy też tak zwanego trzeciego rozwiązania. No bo na czym polega konflikt? No na różnicy zdań, tak? Że każdy ma w danym momencie jakiś zupełnie inny sposób podejścia do tej rzeczywistości, no i w związku z tym potrafimy się ranić z tego tytułu, potrafimy jakby, nie wiem, przeciągać, czy, czy zmusić drugą stronę do tego, żeby działała według naszej myśli, czy według naszej wizji. A sytuacja, która pewnie byłaby idealnym rozwiązaniem, to jest właśnie tak zwane trzecie rozwiązanie. Czyli nie moje, nie twoje, tylko nasze. Szukać takiego rozwiązania, które będzie dla nas wspólne. Kompromis nie jest rozwiązaniem. I to jest też chyba jakby rzecz, która cały czas gdzieś pokutuje w nas, bo my ciągle słyszymy, że musimy szukać kompromisów. Kompromis to jest sytuacja, w której jedna i druga strona z czegoś rezygnuje. To chyba nie jest dobre rozwiązanie. Bo jedna i druga strona no, czuje, że coś jest nie tak. Jakby czuje jakąś stratę, czuje jakiś brak. A wydaje się, że to właśnie trzecie rozwiązanie, wtedy kiedy ja i ty razem tego pragniemy, to jest jakby dla nas najbardziej sensowne. Czasami odnalezienie takiego rozwiązania to będzie kwestia chwili. Czasami dni, tygodni, może miesięcy. Czasami może będzie to sytuacja, która totalnie zmieni okoliczność mojego życia. Różnie to jest. Ale niemniej jednak to będzie chyba najbardziej sensowne rozwiązanie, tak aby faktycznie móc wspólnie jakby kroczyć dalej. Bo wtedy, kiedy jest jedność pomiędzy nami, a nie kompromisy, to na tym się buduje o wiele silniej. Dlatego życzę Wam, kochani, cały czas takiego zapału do tego, żeby pogłębiać prawdę o sobie, żeby uczyć się siebie, uczyć się swoich bliskich, najbliższych. Polecam Wam i życzę Wam tego zapału, żebyście ciągle potrafili siadać do dialogu, uczyć się dialogu, słuchania, rozumienia, dzielenia się sobą. Uczcie się przebaczania.
Próbujcie dbać o pojednanie wtedy, kiedy to jest możliwe, wtedy, kiedy faktycznie serce jest gotowe. W czasie konfliktów szukajcie tego trzeciego rozwiązania. Czegoś, co bardziej właśnie będzie nasze i że my tego dwoje pragniemy, aniżeli takiego ciągłego szarpania jakby w swoją stronę. Oby w to wszystko zawsze był zaproszony Chrystus. Oby On właśnie dodawał nam sił do przezwyciężania tych słabości, bo to właśnie dzięki Jego mocy, nawet w tych trudnych momentach, będziemy przecież mogli wzrastać, a przecież o to Chrystusowi chodzi. Żebyśmy wzrastali na tej drodze, bo celem tej drogi jest przecież zbawienie.